Ostatnio na serwerze Pyk M C wystartował nowy tryb, jakim jest box P V P. Polega on na kopaniu surowców znajdujących się w ogromnym boksie, a następnie wymienianiu ich na monety, za które można ulepszać zbroję oraz narzędzia. Moim celem w tym filmie było zdobycie najcenniejszego itemu na serwerze, czyli trójzębu, który można kupić za aż trzysta sztuk ciemnej materii, którą otrzymuje się po zabiciu gracza. Jednak czy udało mi się owy item zdobyć? Oglądajcie do końca, aby się przekonać. Na samym początku odebrałem darmowy epicki kluczyk, który można otrzymać po dołączeniu na serwerowy Discord. Ale co z niego wypadło? Zobaczcie sami.
Dobra, tak więc ja w tym momencie zaczynam moją przygodę z jednym epickim kluczem odebranym z Discorda. Jak widzicie, mamy tutaj epicką skrzynię i proszę, żeby dropnęło jakiś, przynajmniej nie wiem, jakiś kilof może, ale chyba będzie niestety elytra, mamy elytrę lodową, okej. Nie jest szczerze najgorzej, więc tymczasowo odłożę sobie to do Ender Chesta. I odbiorę sobie jeszcze kita gracza, z którym możemy zacząć naszą przygodę.
Tak więc po odebraniu podstawowego zestawu stwierdziłem, że udam się na bezpieczną strefę, czyli miejsce, gdzie można kopać surowce bez ryzyka śmierci. A z racji, że posiadałem rangę media, to miałem dostęp do strefy V I P, przez co bez problemu mogłem kopać surowce. Moim pierwszym pomysłem było zrobienie sobie jak najlepszego kilofa, żebym mógł zbierać więcej surowców.
Właśnie teraz pójdziemy sobie z nimi na spawna. I tutaj mamy ogólnie sety. Jednak ja niestety nie jestem aż taki wystakowany, więc kupuję sobie kilof drewniany. No i dobra, mam pierwszy kilof, który również ulepszę sobie na skórzany. I właśnie na tym będzie polegała moja gra. I co? Idziemy sobie, myślę, że pokopać na, znowu na bezpieczną strefę. I właśnie pokopałem sobie minutkę. Jak widzicie, mamy sześć lawowych kul, za które mogę sobie kupić kilof kolczugowy oraz kilof miedziany. No i dobra, jak widzicie, mamy już kilof poziomu czwartego i no na sam start jest to dosyć spoko. Utopik co w ogóle skrzynki otwiera, on chyba na innym C H jest. Nie, gdzie ten Utopik otwiera skrzynię? Nie wiem.
I przez następne dziesięć minut ulepszyłem swój kilof, aż doszedłem do dziesiątego poziomu, który kopał naprawdę wydajnie.
Więc uwaga, mamy kilof nederytowy i uwaga, boom! Mamy już kilof poziomu dziesiątego, najlepszy jest poziomu dwudziestego, więc mamy już tak naprawdę w połowie jesteśmy, jakby nie patrzeć. I teraz moim celem jest tak naprawdę tylko zbieranie itemów na seta.
No właśnie, moim kolejnym pomysłem było ulepszenie sobie zbroi, więc nakopałem jedną plazmową kulę, a następnie zacząłem ulepszać zbroję.
Dobra, szczerze jestem ciekawy, do jakiego seta ulepszę sobie itemy. Myślę, że do jakiejś szóstki może, może mi się do siódemki nawet, nie wiem, zobaczę. Chyba jednak uda mi się, nawet szóstki się nie uda. Tak, mamy seta piątkę.
Więc nakopałem jeszcze trochę surowców i ulepszyłem sobie seta do poziomu siódmego.
I dobra, mamy w sumie już całego seta żelaznego i właściwie banię złotą. I myślę, że jest dosyć spoko. I wydaje mi się, że jeszcze pokopiemy sobie troszkę i będę mógł pójść na strefę P V P, P V P.
No właśnie, za tą oto linią dozwolona jest walka, a z racji, że miałem już w miarę dobrą zbroję i chciałem zabić paru graczy, to stwierdziłem, że zaryzykuję i wyjdę za tą linię.
No i co? Lecę się klepać. Może znajdę tutaj jakiegoś gracza do zabicia. Może ten jest trochę w sumie mocny, bo ja tak naprawdę najlepszego seta nie mam. Aha, bo on mnie jeszcze goni. Dobra, goni mnie, goni, ale mnie nie dogoni, więc w sumie Nic takiego nie będzie złego. Yy, dobra, szukamy w sumie, czekamy sobie na jakiegoś fajnego, wystakowanego gracza. No, nie, nawet nie musi być wystakowany. Po prostu jakiegokolwiek gracza, bo chciałbym chociaż jedno zabójstwo mieć. A przy tym zero <laughs> śmierci może mi się uda. Myślę, że podlecę sobie tutaj i może ktoś tutaj zaraz jakiś wyjdzie. Tutaj dosłownie nikt niewystakowany totalnie nie wychodzi stąd za linii, bo naprawdę, tutaj z tego widzę ludzie bardzo się strzegą. Tam jest gracz, tam jest gracz. Jest! Zabiłem go! Ale im podwędziłem chamsko. <laughs> Oj, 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 ale to... O kurde. To był fajny w sumie frag, jakby nie patrzeć. Ale chamsko im to podwędziłem. Ja jestem najmilszym <laughs> graczem tego serwera. Mam nadzieję, że ktoś tutaj zaraz kolejny jakiś free kill wyjdzie. Nie wiem, idziemy sobie zabić gracza, który ma jakieś spodnie. Nie! A to, a to jest ten sam. A to jest ten sam gracz, ty. Ja nie wiedziałem, że to jest ten sam. No dobra, szkoda niestety trochę, ale no skoro tak, to niestety tak. Kurde. Te! Co mnie bije? Ej, czekaj, ja go zdropuję. O! Dobra, dostałem teraz potężnego strzała od niego. Siemano, mordo. A! Ja pier... Dziele, zginąłem.
Pewnie spytacie się, dlaczego w moim ekwipunku znajduje się mój kilof, hełm oraz spodnie. Otóż na pykmc po śmierci w ekwipunku zostałem trzy losowe itemy. Ale wiecie, co najbardziej mnie usatysfakcjonowało? To, że nie straciłem kilofa, przez co nadal bez problemu mogłem kopać surowce i odrobić swoje itemy. Jakby nie patrzeć, nie zajęło mi to aż tak długo. A w międzyczasie udało mi się zabić nawet kolejnego gracza. Tempo mojego zarobku zwiększało się tak szybko, że w pięćdziesiątej minucie grania ulepszyłem swoją zbroję do poziomu dziesiątego. Jednak wtedy jeszcze nie wiedziałem, co miało się stać.
Nie, ale tak... Ja pier... Nie, no znowu! O, gościu mi chce chyba itemy oddać. Ej, on mi chyba itemy chce oddać.
Dołączenie do nich na voice chat było najlepszym wyborem tego filmu, ponieważ przekazali mi oni drugą najlepszą zbroję na serwerze poziomu czternastego. Dzięki, stary! A poza tym kupili mi cztery legendarne klucze o wartości osiemdziesięciu złotych. I z tego miejsca chciałem im ogromnie podziękować. Ale co wypadło ze skrzyni?
Dobra, <laughs> panowie, let's go. <laughs> Otwieramy. Dobra, z animacją.
Ja pierdzielę.
Ej, tra...
Trident, nie, gadaj.
Nie, nie, nie.
Nie, buty lawowe.
Aj, gówno, F, F, piszcie F, piszcie F.
Kurde.
F, F, F.
F.
Otwieram kolejne. Proszę, proszę coś dobrego, błagam. O!
Miecz.
Kilof, miecz, miecz, miecz!
Miecz.
Miecz, miecz trzynaście.
F. F, to jest F, bo to jest trzynastka F.
Dobra, jeszcze jedno. Proszę.
Trident Brew. Nie, kilo.
Kilof. Albo klucze!
Klata smocza. Dobra, nie, jest dobrze. I uwaga, ostatnie.
E, wiecie co nie jest F? F nie jest tylko trident, odłamki i vou- voucher na M V P, jakby dropnął, bym się zesrał pod siebie.
Dobra, ja teraz lecę trzy obroty.
Dawaj.
Raz, dwa, trzy.
Nie, daj zaczarować, chodź, daj zaczarować. Czekaj. Łubu, dubu, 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 dubu. Dawaj, czaruj.
Dobra, let's go!
Dawaj, otwieraj.
Ban za idiotyzm,
Ja.
<laughs> Za idiotę.
proszę.
A, Trident!
Trident!
Trident! Jest! To jest!
Yo!
Co jest?
Ja
Co jest?
Teraz mówcie, że działają
pierdzielę, ja pierdzielę.
Trident!
Teraz, teraz, teraz.
moje czary. Mów na odcinku, że działają moje czary.
G G!
Mów na odcinku, że... Mówcie, piszcie G Z.
Dziękuję graczowi blend kropka p l, proszę powiedzieć.
Let's go! Dobrze! Ha, dobra, kocham was, kocham was, kocham was, kocham was, kocham was.
No i teraz co?
I właśnie w taki sposób zdobyłem najrzadszy przedmiot na serwerze, czyli Trident, z którym za linią P V P czułem się trzy razy bezpieczniej. Jednak stwierdziłem, że w tym momencie film nie może się zakończyć. I dałem sobie cel, by kupić coś innego za ciemną materię. Zdecydowałem się na ulepszenie generatorów szmaragdów za trzydzieści ciemnej materii. Jednak wiedziałem, że zabijanie graczy nie wchodzi w grę, ponieważ trwałoby to za długo. Stwierdziłem więc, że za zarobione pieniądze będę kupował ciemną materię. Jakby nie patrzeć, idealnie się złożyło, ponieważ mój widz przelał mi aż dwieście dolarów, dzięki czemu mogłem rozpocząć handlować.
O kurde! Ty, kupił! Ha, kupił!
Jednak zwykłe kupowanie z rynku nie opłacało mi się, ponieważ cena jednej materii wynosiła od piętnastu dolarów. Jednak ja stwierdziłem, że będę pisał na czacie, że kupię trzydzieści materii. I właściwie to już po chwili odpisała mi pierwsza osoba.
O, dobra. Y, teraz tak. Y, ciemna materia. I dobra, teraz mu zapłacę. Pay bar... Czekaj, pay Bartek trzy siedem pięć cztery dwa siedem pięćdziesiąt cztery. Dobra, wysłałem. Co? Kolejna? Aha, że tak. Dobra, mam.
I w taki właśnie sposób zaoszczędziłem aż trzydzieści sześć dolarów. I to nakłoniło mnie do kolejnego wymieniania się z graczami. I żeby was nie oszukiwać, z rynku również skupowałem materię. I właśnie w taki sposób osiągnąłem aż dwadzieścia cztery ciemne materie, więc musiałem kupić ostatnie sześć.
Dobra, teraz się z nim tutaj dogaduję. Let's go, trzydzieści! Dobra, i gdzie to było w ulepszeniach? Tak, generator szmaragdów. Co każdy poziom. Let's go! I mam dwadzieścia pięć surowców jakby na plus. Ej! Się prawie wywaliłem, ty! Od tego, od fall damage'a. Dobra, ile ja z tego... Yo! Ej, dużo! Bardzo dużo z tego zarabiam. Ej, ty!
Tak, dokładnie, ten kilof kopał naprawdę wydajnie. A jeszcze tego samego dnia udało mi się go ulepszyć na poziom piętnasty.
No dobra, mam już tego czterdzieści cztery. Myślę, że jeszcze sobie tego parę pokupuję i będę mógł sobie wreszcie ulepszyć seta. Znaczy kilof. Więc w tym momencie wchodzimy sobie do sklepu i mamy tutaj sklep za pieniądze i właśnie za nie dokupimy sobie wystarczająco, dokładnie to tyle plazmowych kul. Zostało nam co prawda pięć dolarów, ale mamy stack plazmowych kul, które teraz wymienię sobie na jedną, tak, na jedną kulę, kulę szmaragdową. No i dobra, w tym momencie możemy sobie ulepszyć kilof na bedrockowy. I ten już ma wszystkie właściwie enchanty na trzydziestkę i myślę, że mogę sobie w sumie go przetestować na strefę bezpiecznej, ile on mi nakopie. No tak, to kopię na hita, to jest fakt i kopię dosyć wydajnie, jakby nie patrzeć. No już sobie dwa tego nakopałem. Nederyt na hita kopię, co? Dobra, to już netherite na hita kopię, to w takim razie ten kilof już jest silny. Obsydian co prawda jeszcze nie, ale w miarę szybko kopię obsydian.
No i dobra, jeżeli to już debris skopie na hita, to już serio to jest dobry kill-off.
Jednak kolejnego dnia wydarzyło się coś, czego się kompletnie nie spodziewałem. Niestety, ale przez niewydolność mojego komputera wywaliło Minecrafta, kiedy byłem podczas walki. A na pykmc zwrot itemów można otrzymać, gdy śmierć została spowodowana przez serwer, a ja zginąłem przez mój komputer. I niestety w taki sposób straciłem najrzadszy item na box P V P. Ale z rzeczy pozytywnych, jeżeli chcesz tak samo jak ja zagrać na pykmc, to koniecznie wbij obczaić ten serwer. Bo z moich wrażeń serio świetnie mi się grało.